Chłodno, brzydko, mokro, kurwa. Co? Fio. No tak, kurwa. Pod spodem było przecież w ogóle. Bo listki się pojawiają. Dużo pączków wyszło. Przeróżnych. Pigonie wychodzą. To się żółci. To dalej kopie, jak kopała. Ha. O! Drzwi się rozlazły. To przyszła pocieszka i zasłabła. O, nie wie, co to jest przykość. Też to zaciekawiło. Wiewiórka siedzi sobie. Wiewiórka się zainteresowała. Co z tym wiewiórka? Ha. Dwie, ale patrz, jak między drzewami. Spokój. Spokój. Freja, spokój. O, już uciekła. Siedzi jedna.
Tak wygląda. Co się dzieje? To już głupawa. Nie ma skakania. Nie. Nie ma skakania. Chodź. Kopa już się wybiegała, teraz kopa będzie. Czyli co? Czyli wychodzi na to, że tak jak kawa, gandzia czy jakieś inne pierdoły, tak samo tego typu emocje, jakaś euforia, adrenalina, to toksyny. No skoro od razu się sranie odpala, to znaczy, że to są toksyny, które organizm chce wydalić. I ćpach sranko. No. Przecież kurwa jaracze zioła też wcale nie mówię, że zioło jest złe. Przecież to jest fajne, to jest radość. Tak, to jest kurwa chill, relaks. A jednak organizm uważa je za toksyny. Ciekawa koncepcja. Kawa. Zawsze energia, pobudzenie. Też toksyna. Organizm podpowiada w tym momencie, żeby nie popadać w euforię. Tak? Aby ograniczyć produkcję adrenaliny i innych tam pochodnych. No ale ta, bo widzisz, ludzie mówią, że tacy niektórzy, o, że są zamuleni, że są smutni.
I tak dalej. Dla niektórych prawdziwe szczęście to móc sobie siąść w domu w spokoju, a mieć po prostu na wszystko wyjebane. No nie cieszenie się, kurwa, ho, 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 ho. Do rozpuku. Po prostu móc zwolnić, siąść, zrelaksować, nie stresować się, nie przejmować. Po prostu być wyjebany, siąść sobie, nie? Wypić sobie kawkę, coś tam, nie? I po prostu wyjebany. To jest szczęście. Ludzie w dzisiejszych czasach jak gonią, kurwa, pieniądz, gonią wszystko, kurwa. Non stop w stresie. To prawdziwym szczęściem tak naprawdę jest siąść, odpocząć i mieć spokój, mieć wyjebane, nie martwić się o nic, a nie o nikogo. I to jest chyba prawdziwe szczęście tak naprawdę. Spokój, ukojenie, a nie śmiech i radowanie się, kurwa, i tak dalej. A to wszystko ma zawsze odwrotny efekt, a bycie obecnym w tu i teraz ze spokojem to chyba najlepsza nagroda od życia, tak naprawdę. To jest chyba prawdziwe szczęście, tak naprawdę. Ale to wymaga też dużo pracy nad sobą. Bo tak nie imprezy, nie śmianie, nie coś tam, nie coś tam, spoko, nie? Ale dużo też ludzi szuka jakiejś tam uwagi, potwierdzenia i tak dalej. A wiele z takich rzeczy jest po prostu do przepracowania samym ze sobą. Możesz nie odnaleźć tego. Może się okazać, że to jest po prostu twoje oczekiwanie, którego nigdy nie zaspokoisz. Być może.
A? Tak czy nie? Freja, jak mówisz? Co mówi twój ogon? Tak o.
Bye bye.